Halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019, seria Ravenport, oczywiście. Dobra, wejdziemy sobie do sklepu i sobie naprawimy tutaj Fendta, a może wszystkie nawet maszyny od razu naprawię. Dobra, John Deere nie, case naprawiony. Dobra, tylko wyjedziemy sobie tutaj na ósemkę i puszczę sobie już pracę tego cosplaya. I dobra, wracamy do sklepu i naprawiamy dalej. Tutaj case nie, o, Massey do naprawy, Fendt do naprawy, kombajn do naprawy, przyczepa. Praktycznie to już wszystko do naprawy było. Z ciągników bynajmniej. Dobra, i 7000 na samą naprawę poszło. Tylko może nie następny punkt, tylko zrobimy sobie pierwszy. I dobra, i zaraz Masejem jeszcze przylecimy. Ale zanim przyjedziemy Masejem, to rozpocznij kurs. I weźmiemy sobie tak. Jest tam worek silo z nasionami, czy nie ma? Jest. Dosypiemy sobie. No trochę zrąbałem, bo miałem przecież ten kurs rzucony czwórkę na bin, ale sobie drugi zestaw ogarniemy sobie tego. No, John Deere'a. A nie pierwszy punkt, tylko następny, najbliższy. Dobra, i lecimy szybko do John Deere'a. 6R sobie odpocznie dzisiaj. Sobie tylko do kur dosypię. I będziemy zadowoleni. Dzisiaj jak mi się uda, to jeszcze sobie nagram Felsbruna. I może jak mi się bardzo, bardzo mocno będzie chciało, to jeszcze nagram sobie Osinę, co wątpię, ale Felsbruna na pewno chcę nagrać dzisiaj, żeby mieć spokój. Chociaż jeden dzień. I weźmiemy sobie kurs, no case'a. Nie pierwszy punkt, tylko najbliższy. Siewnik, a on tu trochę nasion już miał wyciągnięte. A, to pole jest w ogóle nie zasiane. Dobra, także bierzemy sobie greczkę. Stawiamy sobie sojen. Nie mówiłem, ale na czwórce i na ósemce sieję soję, żeby dużo zarobić. A tu już jest pszenica posiana, dobra. To zasieję tutaj to drugie pole pszenicy też. Żeby było dla kur. I wtedy już do końca serii nie będę musiał prawdopodobnie kupywać nic dla kur siać. O, ten już jest tu. Dobra. Także bierzemy tego majstra i grzejemy. Najbliższy punkt, pierwszy punkt oczywiście jeden lewo. Zawsze ustawiam dla Fendta jeden prawo, no bo on ma ten panel swój do otwierania drzwi i tak zawsze ciulało się. Tam w ogóle coś robi na tym cosplayu. Kurde, ja chyba poświęciłem na to 2-3 minuty, żeby skopiować kurs od Maseja. No bo z Fendtem są takie problemy, że to szok. Ale siać dzisiejszego na ósemce dzisiaj nie będziemy siać na odcinku. To nie, to możecie zapomnieć o tym. Nie ma szans. No oni na tego nie stalerzują się. Znaczy oczywiście, ja po odcinku sobie to zrobię, tak? Podoba mi się, jak robota idzie. 4 minuty już są.
No i Ravenport to jest chyba 30... O, a tam jakaś chopka była. 35 odcinek, jak się nie mylę. 34 był poprzedni, tak, czyli to jest 35. To jest 35, a ja ciągle robię na tych samych polach, halo. Ale spokojnie, jeszcze na tych żniwach się dużo zmieni. I lecimy tak, tutaj zmieniamy to na jeden lewo, a ja John Deere'em sobie będę sam sobie siał. Najbliższy... Oj, stój! I ogień, sojen. John Deere jest tam dopiero, no dobra. Oni tak sobie to robią. A i godzin mam na Ravenporcie 84 prawie, jak widać. Także fest. Uprawę już mamy hektar 68. A, czas na 15, bo to odcinek przecież. Jest 10, czyli... A, akurat będzie dobrze. 115 litrów już zrobiły kury przez 30 minut. No bo o 9:15 podstawiłem. No w 45 minut zrobili ile? Soja 5740, dobra, ucieka. Idę do Jonasa. Jonathana. Kurde, ten Courseplay to jednak dobra rzecz, nie? Bo ja sobie mogę ustawić i on sobie sam jedzie. A to mi właśnie ten Courseplay dużo pomaga, jak widać. Bo tak bym musiał się wlec tutaj tym ciągnikiem, a tak to sobie puściłem go. No i zaoszczędziłem trochę czasu. No bo on sobie jechał, a ja w tym samym czasie jechałem Masajem, tak? Na pole numer 8 i to tak... Widzicie, ten Masaj, ten Courseplay to jest dobra rzecz. I dobra, i lecimy. Już będę sam sobie siał, bo już nie pamiętam, kiedy tym Jonathanem siałem. Jakby to Marcin Frost powiedział. Dobra, na dół. I się... Jo, nie masz dostępu, ja ci dam, nie masz dostępu do tego terenu, ty. Ty korczaku. No i dobra, i siejemy. Powolutku zasiejemy. No tu jest też 12 hektarów. Także to jest ładne pole. 12,6 chyba hektara to wyskoczyło mi, jak talerzowałem. Jakoś tak. Nie wiem, nie pamiętam. Ale na pewno 12,8 nie było, tak jak mówiłem, tylko 12,6 hektara chyba było. No to i tak ładnie podorałem. Bo to było 10 hektarów. Tu było 10 hektarów pole same. Same pole 10, no to ja 2,60 prawie doorałem. Chociaż nie, tu było 10 z hakiem. A nie pamiętam, ile to nawet było. To musiał wyskoczyć, ale to znowu będzie przestój, to nie warto. A i my to chyba pod skosem jednak będziemy siać. No, my to będziemy pod skosem siać. Bo tak jest koszt ustawiony. No i na talerzówkach tak było, że nie równo, nie prosto tak jak teraz, tylko tak pod skosem będzie siane. A to leciutki skos, bo widać, że talerzówki jak jechały, to teksturka w jedną stronę jest porobiona.
Zamknę.
No jo. Ty zamkniesz? Dobra. Ha, on tak to zrobił, zapomniałem. Tego narożnika tam w ogóle nie dosiewam, bo bez sensu jest go siać. Jak Courseplay nie sieje, no to po co? Ja zbytnio nie zbiednieję od tego, tak? Ja zbytnio od tego nie zbiednieję, a później jak będą kombajny kosić, no to też będą miały trochę łatwiej, tak? Troszeczkę łatwiej, no bo już nie będą musieli tego rogu docinać. No i tak to wygląda ten siew. 12 metrów i robota i idzie. Jeszcze ze dwa takie siewniki by się przydały. I wtedy na wszystkie moje ciągniki bym siał. No prawie wszystkie, bo Fendt by zostawał. No ale to najważniejsze, że siewnik potrzebuje 150 koni. Oczywiście nie, no dobra, nie będę tego mówił. Ma 150 koni, także ona może ma 17,5 godziny na blacie dopiero, ale ona robotę będzie robić u mnie. Zwłaszcza teraz dopiero będzie robić robotę, jak już tych hektarów jest tak dużo, jak już mam tyle hektarów, no to już teraz MK ma co robić. Ona głównie na początku robiła z case'em dużo, a teraz to już tak MK to bardziej przy kurach stoi. Ale ja wolę sobie MK brać do siewnika, żeby ona też coś sobie robiła, tak? Na R-kę sobie oszczędzam. R-ka to głównie lata z... I kiedyś jeszcze z talerzówką latała, a teraz talerzówkę przejął masę i... A R-kę sobie weźmiemy do rozsiewacza, o. No przecież czym trzeba będzie nawieść. No R-ka przy rozsiewaczu nie powinna mieć ciężko. No także to będzie dobry. To będzie dobry pomysł. I pod takim skosem praktycznie będziemy całe pole siać. No ten majster tam jeszcze nie dojechał. Tu jest ładny kąt prosty zrobiony. Aż te oczy przetrę, bo... No i Felsbrunna się muszę nagrać i przygotować sobie save'a z osi na map. Ostatnio co, była zima, no to teraz wypada wiosna. Będzie wypadać tam. Na polskie gospodarstwo jestem chyba przygotowany. Tylko bym musiał skończyć rzepak kosić. No jak ja to nagrywam, czyli dnia dzisiejszego, to dzisiaj wleciało polskie gospodarstwo. Czyli widzicie, ja nie mam wcale już filmów na zapas, tylko na żywo nagrywam te odcinki. Na bieżąco, nie na żywo, tylko na bieżąco. Dzisiaj nagrywam, jutro go wrzucam. No i dzisiaj jeszcze sobie nagra Felsbrunna, żeby mieć ten jeden dzień chociaż spokoju od nagrywania. Znaczy, no, dzisiaj sobie nagra Felsbrunna, mieć ten jeden dzień, no dobrze powiedziałem, jeden dzień spokoju od nagrywania. Jeden dzień do przodu zawsze chcę mieć filmy. Czyli, że jak nagrywam to w poniedziałek, to chcę już mieć na środę film nagrywany. No i ile ty chcesz jeszcze cofać? Opuszczaj ten siewnik i spieprzaj. Chłop mi na dach wjechał i dopiero opuścił siewnik, no.
Nie wierzę w niego. No dobra, czyli widać, jakie są dobrzy pracownicy. Nie, no to cosplay jest, to nie pracownik. No ale można powiedzieć, że to jest taki ulepszony pracownik, tak? Ty, ale to nawet pójdzie, powiem wam tak, to... No teraz jak z paski wjedziemy, to już będzie szło. Teraz już będzie inaczej zupełnie się siało. Teraz będzie dwa razy szybciej szło. Bo paskami zawsze szybciej idzie. Ja muszę zawsze puścić case'a pierwszego, no bo wiadomo, on rysuje mi ścieżki, tak? W sensie on rysuje mi przejazdy, gdzie mam jechać. Bo... No, znaczy jak jadę za nim, no to ja dwa razy muszę przejechać koło siebie, tak? A ten kolejny już muszę czekać, aż on sobie przejedzie, aż on sobie wyrysuje. No coś zresztą wiecie, no na cosplayu nie raz. Wow, już pół 1500 litrów zrobili. Kury po 45 minut się mnożą, no to jest kurde szok. To jest szok, jak te kury się szybko mnożą. Na prosto, o. Kurde, chciałem, żeby ta teksturka się nie skręciła, ale dobra. Nieważne. Dobra, grzejemy. Znaczy, no tutaj ma case wygrany, bo ma troszeczkę więcej koni, tak? I on sobie lepiej pod górki radzi niż moja MK, ale to dobrze, to dobrze, to dobrze. Bo MK ma 150 koni, czy tam 155. Jest taki plus, że ja mam trochę ciężej może pod górkę, ale za to on sobie tam podjedzie szybciej i zdąży się wykręcić w miarę. No bo on będzie znowu przez pół pola cofał, także wie ta, nie? Może trochę długo mu ten nawrót schodzi, no ale robi bardzo dokładnie, tak? Znaczy w zasadzie to tylko ten jeden, ale okej. Nie wiem dlaczego, przecież tam był równy kąt prosty, był zrobiony, halo, to nie wiem dlaczego tam cosplay nie załapał, że to jest kąt prosty. Tylko sobie tak półokrągło zrobił. No nie, tam. Ale tam i tutaj normalnie zrobił, że kąt prosty jest, tak? Nie wiem, być może tam nie było kąta prostego, ale mi się zdawało, że tam kąt prosty był. Ja tam tak daleko nie opuszczam, bo to jest zbędne tak daleko opuszczać. Już myślałem, że znowu mi w siewnik przydzwoni, bo tak zaczął cofać, że już serio myślałem, że on znowu przydzwoni, tak? No i prawie 10, 11 prawie jest. 324 kury, a gdzie tu jeszcze do 400. Znaczy no już niedużo, tak? No jak będzie 400 kur, no to też będzie 3 razy szybciej te jajka szły. Znaczy no 3 razy to może nie, ale na pewno troszeczkę szybciej będzie. 319 tysięcy na koncie. No i w kolejnych odcinkach to widzimy się już na żniwach, tak? No a tutaj R-ką sobie będę musiał przejechać, ale to właściwie nie wiem, czy to już będzie jeszcze na odcinku, czy będzie poza odcinkiem. Albo wiecie co, ja sobie stanę tutaj na boku gdzieś zaraz i chyba się tepnę do tej R-ki i podczepię sobie ten rozsiewacz, żeby już ta R-ka sobie tutaj przejechała powoli. A stać na boku przecież pola może, nie?
No jak ja skończę, to jest kurs jej wygeneruję. Ja sobie stanę tutaj w narożniku, żeby mu tam chłopowi nie przeszkadzać. I ereczka. Odczepiamy Strautmana i lecimy. Pole, le, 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 4 bin. I teraz ja mam siewkę, bo ja zapomniałem, ty. Ona chyba... Nie, nie gadaj, bo ona chyba jeszcze w wapnie jest. Ona jeszcze z wapnem stoi, mi się zdaje. Bo ostatnio wapno sypałem. Halo. Co jest tutaj wsypane? No oczywiście, że wapno. To gdzie ja wtedy wyrzuciłem te worki z nawozem? Halo, gdzie są worki z nawozem? A tu, pod drzewkiem stoją. No prawie 3 tony, także no to tak za dużo nie jest, ale za mało też nie jest. Miutki rozsiewacz, no bo tam jednak trochę tego nawozu pójdzie na tą czwórkę. Pełny rozsiewacz i mieć na pewno pewność, że mi nie starczy, że mi nie zbraknie. Dobra, trzeba R-kę zatankować, bo ona już dawno tankowana nie była. Tutaj ten oczywiście, Frelitzer musi pisać. Klapa i sypiemy. O, te też tutaj ładnie działają, widzę. Ej, nawet już trochę stależowali. Dobra, MK i ogień. Tam pisze, że 22 minuty będą jeszcze talerzować. No my tu jakieś 10 minut jeszcze nam zajmie sianie. No teraz już będzie lżej, tak? Bo już ta góra się minimalizuje. W sensie zmniejsza się, o. Mówiąc po prostu, zmniejsza się. Już nie muszę pod taką górę capować, jak capowałem przejazd prędzej, tak? No i teraz tam już jest płasko w miarę. A jak to tam wygląda? Ten ma 5 ton. Nie no, ja mam 5 ton, on ma 4800. No, czyli trochę pójdzie tych nasion, ale no tamto pole 8 powinno jeszcze chyba starczyć. Ale powiem wam, że tak, że trochę tutaj będę jeszcze musiał pograć sobie na tym Ravenporcie, zanim to wszystko zasieję i obnawożę. Ale znowu nie chcę się pod tą górkę rozpędzać, dlatego sobie stanę na górce. O i wtedy akurat Kejsiksa będzie miał tam przewagę jednego przejazdu, czy tam dwóch prawie. I będzie to bardzo dobre dla mojego systemu siewu. Kultywowane 9,5 hektara, a zasiane mamy 6,33. No tak mamy 6, no to jeszcze 6 hektarów zostało zasiane. 6 hektarów jeszcze zostało do zasiania. No, czyli ogień będzie na tłoki zaraz. Godzina 14. Oczywiście pensja pracowników plus 0. Stojemy i tepamy się do Erki szybciutko. Ej, nie do wiadra, tylko tutaj. Aha, to tu jednak tutaj, dobra. Dobra, pole, bin, 4, ogień. O, tam zostawili mi jaka świnie. No dobra, tam się kiedyś poprawi. Albo najwyżej zostawię. Zobaczę, może zostawię, jak mi się będzie chciało. Za duży skos, za duży skos, mordo. No i dobra, i siejemy. No i on się teraz ładnie przecina i tak bym jeździł cały czas za nim, a tak to mam chociaż przejazd. Przejazd luzu, tak?
I chłop się nie stresuje. Ja nie muszę na niego czekać. Jest to, że ja nie muszę za nim czekać, tak? Tylko ja sobie szybciej zawinę niż on. Znaczy akurat jak ma jeden przy drugim, no to akurat szybko nie zawinie, bo on musi wtedy cofnąć. A najlepiej jak on jedzie w dół i wtedy ma przejazd na kolejny przejazd, to przejazd na kolejny przejazd, tak, to żeś teraz powiedział. Po prostu jak zostawia takie dwa przejazdy w środku jak teraz i on sobie przejeżdża na tamten następny pasek, o powiedzmy, że pasek, no to wtedy on sobie cyk i opuszcza i jedzie, nie? Zresztą widzieliście nie raz. No i ten John Deere na żniwa wlatuje jak nic. Musi wlecieć, bo to nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji. Ja muszę sobie obserwować R-kę. O, R-ka już jest tu. Kurs. Kurczak jeden. Ty, to ja daję do końca i się zawinę i będzie już tutaj. No i oczywiście R-ka będzie sobie stała, tak? No bo będzie musiała czekać na. No powiem wam, że tutaj ostro, ostro dajemy. O, gdzieś tam jestem w miejscu, zawracam cyk, opuszczam i ogień, a ten tam za nim wycofałby. A RK jak się rozpędziła tam. Patrzę na tą R-kę tam, żeby ona nie przejechała mi tutaj. Bo jak przeleci, to znowu pojedzie sobie kółko w koło. I ja sobie już pójdę po nią, bo ja nie chcę, żeby po prostu ona mi przeskoczyła gdzieś dalej. Bo to jest ten tryb bez końca, jazda od początku do końca i ona by tak sobie w kółko jeździła, tak? To jest bez sensu. Dlatego tu koło kukurydzy sobie stajemy. Gasimy i lecimy sobie do Jonathana. Tego mniejszego Jonathana. Oczywiście MK robotę robi. O, czystość tam trochę, to trzeba by było podskoczyć kiedyś wiadrem, posprzątać, ale to nie ma czasu na razie. O, już przed cały odcinek 3 albo 4 kury się rozłożyły. Także też dobrze. 1000 litrów już zrobili. Znaczy, no, o 15 będzie 1000 litrów. Nie, pierdzie. 1000 litrów zrobili przez dosłownie od 9. No to przez, kurczę, ile? 5, 6, 6 godzin. 6 godzin 1000 litrów robią. Kurde. To 12... Gdzieś 14 godzin jest pełna paleta. 14 godzin jest pełna paleta. To grubo wam powiem. Jak 14 godzin jest paleta, nie? Grubo, grubo. O, 5100 za jajka i rośnie. Z sojem coś tam rośnie. Rzepakiem rośnie. Ale na razie te ceny mi są niepotrzebne. Pszenicy też się sprzedaje, tylko że tylko w tym sezonie będzie zarobek ze soi. To w ciul duży będzie zarobek. No nie powiem, że nie, no bo będzie duży. 18 tam jest i tu jest 12. 30 hektarów soi. Ja pierdzielę, ty. O stary, 30 hektarów soi, więc to będzie dużo.
Ale może uda się akurat, że będzie akurat... <laughs> Uda się akurat, że będzie akurat, dobra. Ktoś to wytłumaczył. Może akurat się uda, że będzie dobra cena za soję, tak? Czyli te 3000. Od 3000 sprzedaję. A jak jest 300, to już jest kurde świat i ludzie. Najwyższą cenę, jakie trafiłem tutaj na tą soję, to 3200 chyba 50, coś takiego było. No ale jak już jest trójka z przodu, to ja sprzedaję zawsze. Jak jest dwójka z przodu, to ja nie sprzedaję, ja zawsze jak jest trójka. No niby tutaj 20 zł więcej, ale takich ton powiedzmy, że mamy 100, no to jest 20 chyba tysięcy, tak? Nie, czy 200 zł. Nie, nie wiem. Chyba 20 tysięcy jakoś tak. Albo 2000. 2000 to jest chyba więcej. Chyba 2000 więcej. No 2000. Mniej 2000, a nie mniej, tak? No 2000 to jest na utrzymanie koszty jednego dnia, tak? No to są koszty jednodniowe, także no praktycznie za darmo, tak? 730 kredyty, ja zapomniałem o tym kredycie, że mam tyle. Te 2000 to jest na kredyt. A czy tych kolejnych, no bo pierw będę musiał kupić sobie kombajn na Blumka, tego New Hollanda. Kupię sobie John Deere New Hollanda, to dopiero będę spłacał kredyt. No. A za soję może być kasy. Za soję będzie kasy tyle, że kupię sobie New Hollanda z tą dużą przystawką i do Jonathana wymienię sobie przystawkę. No to będzie już, kurczę, będę miał dwa potężne kombajny i jeszcze będę miał tyle kasy, że będę mógł kredyt spłacić. No może nie cały, ale... Może nie cały akurat, ale jakieś tam... No a kombajn kosztuje 400 ileś. No to wtedy bym miał 200 tysięcy na kredyt jeszcze. A 200 tysięcy, no to wtedy już duże odsetki by spadło dużo, tak? Zasponsoruję kredyt. I to nie raz jeszcze. Jajca nie raz mi jeszcze zapłacą kredyt. No te jajca to jest dobra rzecz. Przecież tu za mleko jest ciul dobry sensem. Czym zaraz akurat <laughs> jak na złość nie ma, ale okej. Jeszcze te dwa siewniki 12-metrowe, no to jest 24 metry. No to powiem wam tak, robota idzie. O, już 30 minut. Kurwy syn. I dobra, i zobaczymy, czy uda mi się podgonić trochę tego case'a, czy właśnie nie wiem, czy teraz nie jadą przypadkiem ostatni przejazd. W sensie case nie będzie jechał, że góra dół, nie? No to tak wygląda gdzieś na 4-5 przejazdów jeszcze. Jo, case jedzie z powrotem i w dół będzie jechał ostatni przejazd. I ja będę taki cleaning dosiewał. Na ile już mamy walnięte? Mamy 11 jak nic. Myślałem, że 11 hektarów jest zasiane, ale jednak nie ma jeszcze. Jeszcze troszeczkę brakuje. Dojadę do case'a i będzie 12. Będzie 11 hektarów. A także te ary wskakują nawet szybko. No i 18 godzina, zaraz skoczy w MC, także to jest też dobry znak. A bo tu jest 11, 83, 12, 80, już nie pamiętam.
Ale chyba 12,80. Bo ja tutaj przecież dorywałem 2 hektary, nie? Jak to tam wygląda? No 11, no tu będzie te 12,800. 12,60 chyba to było. 12,6 hektara, jak się nie mylę. A jak się mylę, no to sorry. No to siewnik jeszcze zweryfikuję, dokładnie. Bo ja to dawno uprawiałem i ja to zapomniałem. No teraz będę na pewno wiedział, no bo jeszcze ten przejazd będę miał, tak? No, jeden przejazd jeszcze zostanie na mnie. No i już prawie pole zasiane. To mi się podoba. Teksturki kozak robotę robią. A w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku już będziemy sobie chyba ze żniwami walczyć. Mi się zdaje, że już ze żniwami będziemy walczyć, no bo to już będzie ten czas, tak? Jest czas, no bo jak już mamy obsiewane, jeszcze tam na dole jedno pole muszę zasiać. Tutaj 25, 26, a i tutaj rzepakiem to. Ale to ja nie, to trochę się jeszcze będę miał. Także jeszcze ze dobre dwie godzinki grania tutaj jest jak nic, żeby to obsiać wszystko. Ale jak już pójdzie na ósemkę, pójdę, to już też będzie inaczej. Jak już ósemka będzie ruszona, to już potem pójdzie. Muszę chyba czekać, aż oni skończą talerzować. I potem dopiero będę mógł chyba puścić siewniki. Ale nie, od razu będę mógł puścić siewniki, bo przecież oni będą ten klin robić, a siewniki muszę jeszcze tak jakby dwa razy obijać, tak? W koło. No nie, no to akurat będzie idealnie. No i zrobimy sobie minetówkę później. A mamy zasiane już 12 hektarów? Czy nie mamy 12? Jest 12. A tam nakładka musi zawsze wyjść. Ale ta czwórka to bycze pole jednak jest. Kurde. Przecież w ogóle już będzie duże pole, jak tu jeszcze piątka do tego dojdzie. Przecież to w jedną stronę to się będzie jechać i jechać tutaj. Aż dotąd tu. Kurde, to będzie giga pole. Będzie chyba ze 20 hektarów jak nic. Te dwa pola będą większe niż ósemka. Na razie, tak? Bo potem jak kupię sobie tutaj do ósemki siódemkę i te 3, 4 pola inne, to tamte 4 pola, no to kurde będzie największe pole tutaj, tak? To będzie największe pole chyba. Bo tutaj też będzie duże, ale już nie takie duże. Tutaj na dole trzeba te pola wreszcie kupywać, bo i te drzewa powycinać. Bo ja chcę tam zrobić pole sobie już. O, 17 tam zbytnio nie powiększę, no bo tam w zasadzie nie ma zbytnio gdzie. Ale może coś tam, parę drzewek się wytnie. No, to chcę jak najszybciej ten dół zrobić, żeby potem... Bo tutaj jest pusty teren, także tu nie ma nic do wycinania drzew, także chcę tutaj na początku, żeby tutaj jak najszybciej zrobić te pola, tutaj te malutkie, tak?
No bo potem będą jajca i... O, pewnie jakbym tamtego mijaszka na tamtego klinika zrobił, tego trójkąta, co tam był na brzegu pola, no to by było 12,64. Chodzi o ten kawałeczek tutaj. No to 12,64 by było jak nic. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój kanał, wpadajcie na kolejne filmy, trzymajcie się cieplutko, cześć.